Kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Odcinek specjalny, <laughs> nazwijmy go będzie, bo miałem ochotę, nie miałem ochoty, miałem w planie wystawić odcinek z Vanuatu dzisiaj, ale przez wydarzenia, które miały miejsce w ostatnim tygodniu, a szczególnie dwadzieścia cztery godziny temu, postanowiłem Wam nagrać taki krótki, e, e, krótkie takie moje myśli na temat tego, co się dzieje. Myślę o tym, że nie wiem, czy to jest zauważalne przy tych problemach, co są teraz z Trumpem i wszędzie Australia. Mamy problem z Chińczykami trochę i dwieście kilometrów od miejsca, gdzie stoję teraz, stoją na oceanie trzy chińskie okręty marynarki wojennej. To są takie najnowszej generacji, takie wiecie, już trudne do zestrzelenia, bardzo szybkie, ochronę mają dużą. No i tu podpłynęły do nas blisko, przeprowadzając sobie ćwiczenia. Ruch lotniczy został wstrzymany pomiędzy Australią a Nową Zelandią. Te samoloty, które te samoloty, które leciały, musiały zawrócić i do teraz, do teraz jest przestrzeń powietrzna zamknięta między Australią a Nową Zelandią. I co? No bardzo dziwne to jest. Myślę, że to jest naprawdę, wiecie, w związku z tym, co się dzieje tu Australia od jakiegoś czasu i tak mieliśmy kłopoty z nimi. Czy to celne, czy to jakieś taryfowe, czy to tam, wiecie, się obrażali, czegoś tam tutaj nie kupowali stąd. I co? Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mówię, ja mam nadzieję, że to jest tylko takie coś, że po prostu dali nam znaka. Słuchajcie, my tu możemy być wszędzie <laughs> w bardzo krótkim czasie. I to o to chodzi, miejmy nadzieję. I są to okręty najnowszej generacji. Ja już je, wiecie co, jakbym się bardzo postarał, myślę bardzo nie, musiałbym zajrzeć do, musiałbym zajrzeć do filmów, bo ja je widziałem już je w Vanuatu. Te, bo bardzo mnie zdziwiły te kształty właśnie takie bardzo nowoczesne tych łodzi i widziałem je na sto procent, także one już tu się kręcą od jakiegoś czasu, od dwóch, trzech miesięcy, to podobno nie jest żadną jakąś tam nadzwyczajną sprawą. Natomiast co jest nadzwyczajną sprawą, to że są tak blisko brzegu, że tak naprawdę wpłynęły na wody terytorialne tutaj Australii i niby oficjalnie tego nie powiedzieli jeszcze, ale wskazuje na to, mówią, że układ, w jakim one stoją, wskazuje na to, że przeprowadzili ćwiczenia z użyciem broni ostrej. No i też dlatego zatrzymali ten ruch samolotowy. I teraz tak sobie myślę, kilka razy wcześniej tak się zastanawiałem, co by było, gdyby, e, gdyby Australia tak naprawdę coś tu się stało, bo to słuchajcie, to nie jest tak jak u nas w Europie, że, a tym bardziej tak jak w Polska, że kraj był, Polska stargana wojnami mnóstwo razy, mnóstwo razy musiała być odbudowywana i tak dalej, i tak dalej. A tu to miejsce było takie, wiecie, nienaruszone. Nigdy tu nie było żadnych, e, żadnych konfliktów takich tutaj na ziemi. I też jestem ciekawy ze względu na tą różnorodność ludzi, która tutaj jest, jak, e, jakby się sytuacja ułożyła, gdyby w razie czego e, trzeba było coś zrobić. Miejmy nadzieję, że nie. No ale słuchajcie, tu w ogóle nie ma co porównywać Australii i, i Chin, potęgi, bo to są niewyobrażalne, nie? Tak jakbyśmy, nie wiem, pol-, całą Polskę porównali do Szamotu, <laughs> coś takiego, nie? Także po pierwsze nie mamy tylu ludzi, myślę, tylu sprzętu. Australia jest tak duża, a Chińczycy mają tyle łodzi, mają najwięcej na świecie takich e, atomo-, nie atomowych, tylko wiecie, wojskowych tych łódek. I taką Australię to mi się wydaje, że jakby chcieli, to by sobie w tydzień to się dobrze zorganizowali i nic by nie było. I trochę dziwnie się z tym czuję, jako ktoś, kto tutaj mieszka. E, widzicie, niby sobie uciekłem do spokoju, a tu teraz ciągle mówią wojna, Pacyfik, Pacyfik, wojna, trato. E, na Vanuatu były ostatnio też wybory prezydenckie. Dwa tygodnie temu e, już jest nowy, e, nowy premier i słuchajcie, tamten poprzedni był bardzo... Kasę brało od tych właśnie, co tu przypłynęli, nie chcę mówić. I był bardzo skorumpowany i szedł im tam na ustępstwa jak cholera. E, a ten nowy z kolei jest w drugą stronę. Bardzo by się chciał zaprzyjaźnić z nowym cesarzem na tronie w Ameryce. Także bardzo interesujące czasy. Myślę, że dla was wszystkich też. To kurczę, ta sytuacja z naszymi sąsiadami. O, dziwnie, dziwnie, że jesteśmy świadkami wielkich zmian.
Wiecie co, i tak jakiś czas temu sobie też myślałem, że kurczę, w sumie jestem bardzo... Yy, yy, szczęście miałem takie, że zobaczcie, byłem, jestem siedemdziesiąty piąty rocznik, to yy, wiecie, jeszcze była komuna i zaznałem i trochę tej komuny i tego, że wiecie, nie było internetu i to było wszystko inaczej i tak ciężko było zdobyć, zorganizować się, czegoś dowiedzieć, do takiego czasu, gdzie noszę sobie, <laughs> wiecie, każdy z nas nosi jakiś tam telefon czy coś, mamy kontakt ze sobą na świecie w ciągu sekundy z obrazem, z, z coś niewiarygodnego, jak to się posunęło przez, przez tyle lat. I zawsze sobie myślałem, że jestem szczęśliwym pokoleniem, które nigdy nie było zaangażowane w takie sytuacje jak z Niemcami Polska, jak nasi dziadkowie, pradziadkowie i tak dalej, że nigdy nie było wojny. I mam nadzieję, że tak pozostanie, nie? E, także to tylko chciałem powiedzieć, że bardzo, bardzo dziwne to uczucie. I zastanawiam się właśnie, jakby to było przez to, przez tą różnorodność ludzi, która tutaj jest, czy, czy byłoby, czy byłoby zryw i siła, ale to ja myślę, że nie byłoby się co zrywać, nie? <laughs> No to taka masa mogłaby przypłynąć, że hej, nie? E, także nie ma co się zrywać. A jestem z, z, złączony tak jakby z trzema miejscami potencjalnego zapalenia, czyli jak się okazuje Australia, jak się okazuje po drodze Vanuatu, no i przez kontakt Natsu rodzina w Japonii, także mm, mówię, człowiek niby poszedł sobie do takiego zakątka świata, gdzie jest spokój, a tu się okazuje, że, że teraz ten bałagan e, będzie szedł w tą stronę. No ale no cóż, życie, kochani, życie. Miejmy nadzieję, że to wszystko i zarówno i w Europie, i na świecie jakoś tam, wiecie, pójdzie i się ładnie ułoży. Pozdrawiam serdecznie i wrzucę tak za dwa dni w takim razie z tego, z Vanuatu coś. Póki co życie na Bondi tętni pełnią. Eee, coś jest piątek, piątek wieczór. Miejmy nadzieję, że tak zostanie.
Ja jeszcze jestem sam. Myślę, że tak przez następny tydzień. Natsu ciągle nie ma w Japonii. Ja z Baronem. Baron coś był struty ostatnie dwa dni. Nie, Baron? Wczoraj wieczorem też słyszałem, jak mu w brzuchu jeździ. <laughs> Śmieszny. Nie wiem. E, przez to nie dałem mu wczoraj nic do jedzenia. Miał dzień taki przerwy. I, i dzisiaj myślę, że jest lepiej. Tu jest taki z kurczakami sklep, sałatki, jakieś tam słodycze. Okej, kochani, bardzo dziękuję. To było na tyle. To był taki spontaniczny odcinek. Chciałem wam tylko e, powiedzieć, jak się czuję. Mówię i dać znaka też, że takie rzeczy też się dzieją tutaj, po tej stronie globu. I... Czekajcie, pokażę wam to podwórko. Fajne podwórko tu jest. Fajne takie duże donice. Tu drzewo było od początku, zostawili to drzewo i zrobili taką ławkę dookoła, betonową. I tu fajne takie. Tu jest chińska knajpa, Chińczyk, China Dinner, tam jakaś meksykańska. Ale ten kwit ostatnio widziałem, miał kwiatki na końcu takie różowe. On jest taki, nie pamiętam jak on się nazywa. A na dole jest sklep spożywczy. Jak tam zejdę na dół, to tam ma spożywczaka. Ale podoba mi się to podwórko tu. Także wrzucę jutro z... Wrzucę jutro też z Vanuatu chyba, czy tam w niedzielę. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję i do zobaczenia. I serdecznie dziękuję za oglądanie jak zawsze. <laughs> Dziękuję.